Cześć, witajcie, a dzisiaj zapraszam Was do kolejnego materiału o Samsungu Galaxy Watch 5. Dzisiaj chciałbym przedstawić Wam naprawdę świetną opcję, z której wydaje mi się wiele młodych osób może skorzystać. Ok, i mowa tutaj o bardzo fajnej funkcji dzięki temu, że mamy tutaj system Wear OS, czyli właściwie też powiedzmy takie połączenie tego, co dał nam Samsung i Google. Mamy tutaj opcję tak naprawdę przeglądania zdjęć za pośrednictwem naszego zegarka, tych, które mamy na przykład w naszym telefonie. Ja akurat tutaj sobie powiedzmy kilka zdjęć poprzerzucałem, nie jest to wcale problem, wystarczy, że pozaznaczamy na przykład sobie kilka zdjęć, no i tak samo na przykład jak udostępniamy na Messengerze, na WhatsAppie, czy na mailu, czy jakimś tam innym jeszcze komunikatorze, możemy je właśnie sobie przesłać do zegarka. No i w zegarku, kiedy wejdziemy w sekcję, jak widzicie, galerię, a akurat ikonka wygląda dosłownie tak samo jak w przypadku telefonów z Samsungiem, możemy sobie te wszystkie zdjęcia, które zgraliśmy, możemy maksymalnie 200 zdjęć tutaj zmieścić, no i możemy mieć je oczywiście do podglądu na zegarku. Oczywiście one mogą być w różnej formie, czy to 16:9, czy powiedzmy w takim trybie wertykalnym, horyzontalnym, panoramicznym, to już bez znaczenia. Możemy je sobie, jak widzicie, przybliżać, tak więc różnego rodzaju detale jesteśmy w stanie uchwycić. Niemniej jednak, oczywiście no, to jest sam fakt to, że oczywiście jest to fajna i ciekawa funkcja, bo tak naprawdę no, na ten moment tylko z tego, co mi wiadomo, to Samsungi i generalnie chyba Apple Watche tylko mają taką funkcję. Niestety na telefonach, a właściwie na smartwatchach od Huawei'a, od Garmina czy od innych producentów typu Amazfit, Xiaomi takiego czegoś nie znalazłem. No, tak więc tutaj bardzo fajna opcja na przykład dla uczniów czy chociażby studentów, którzy no powiedzmy chcą sobie ściągnąć na przykład, nie wiem, robimy zdjęcie jakichś tam wzorów, równań, tabelek i tak dalej, czy to w przypadku jakichś tam przedmiotów, matematyka i tak, to już właściwie pewnie Wy sami już dostosujecie to do siebie. Możemy na takim zegarku w bardzo prosty sposób. Wystarczy, że oczywiście sobie go odblokowujemy na przykład machnięciem naszego nadgarstka, no i szybko przechodzimy sobie do galerii, mamy ją gdzieś wysuniętą powiedzmy bardziej na górze, oczywiście te ikonki tutaj jak widzicie możemy sobie przemieszczać. Natomiast jeżeli oczywiście wejdziemy do tej galerii, mamy zdjęcie i teraz na przykład ja tu akurat sobie zaimportowałem zdjęcie powiedzmy jakichś tam wzorów z matematyki, no i wystarczy, że na przykład, nie wiem, dwa razy tapniemy albo chociażby gdzieś tam będziemy sobie właśnie tak szczypać, przybliżać. No i teraz jak widzicie mamy to wszystko, co gdzieś tam moglibyśmy mieć na telefonie. No ja sam pamiętam, że kiedy jeszcze chodziłem do szkoły, do liceum, czy jeszcze teraz akurat jestem na studiach, no to nie ukrywam, że takie funkcje mi się przydają, no bo wiadomo, z telefonu to tak naprawdę już problem jest ściągać, no bo każdy nauczyciel wie, że no właściwie jest taka możliwość, natomiast no z zegarka jeszcze może zdarzyć się nauczyciel, który będzie no mniej to ogarniał, natomiast jest tutaj akurat prosta sprawa, bo wystarczy, że sobie zablokujemy ten zegarek szybko, no i tak naprawdę no Czego tutaj się czepiać i rzadko kto no pewnie pomyśli, że z zegarka można ściągać. No i oczywiście jeszcze raz możemy sobie wejść do galerii i tutaj nam się przywraca to, co widzieliśmy wcześniej, czyli na przykład jakieś zdjęcie i tak jak widzicie mam jakieś wzory i tak dalej. Możemy dosłownie wszystko sobie wgrać, nawet ja tutaj jakiegoś screena sobie wrzuciłem. Jak widzicie, możemy przybliżyć i te zdjęcia są no praktycznie w 1 do 1, jeżeli chodzi o ich rozdzielczość. Tak więc tu jest bardzo dużym plusem to, że tak naprawdę nie tracimy na rozdzielczości tego wszystkiego, co tutaj widzimy. No i na spokojnie, na przykład jeżeli potrzebujemy jakiś tam dany materiał sobie zgrać na zegarek, powiedzmy w postaci w cudzysłowie takiej ściągi, no to możemy to zrobić w prosty sposób. Wystarczy, że właśnie z telefonu przeniesiemy sobie te zdjęcia na zegarek, zresztą na przebitce widzicie, jak to można zrobić. No i teraz tak naprawdę no, możemy się no, nie tyle cieszyć po prostu ściągą na naszym zegarku, chociaż po części oczywiście też tak, natomiast no, po prostu możemy realnie z niego skorzystać właśnie jako z takiej powiedzmy no, w cudzysłowie pomocy i na przykład jeżeli brakuje nam wiedzy, załóżmy w jakimś tam zakresie, możemy sobie oczywiście ustawić jakieś tam definicje, zdjęcia, nawet zrobić czegoś tutaj, jak na przykład powiedzmy na przykładzie jakiegoś tam zeszytu z kartki i tak dalej. No i to wszystko możemy sobie mieć na zegarku, no do 200 zdjęć tutaj możemy sobie wrzucić, tak więc i tak całkiem sporo. No i prawdę mówiąc możemy sobie na spokojnie ściągać z małym ryzykiem, że ktoś nas przyłapie. No i ale oczywiście to nie tylko chodzi o ściąganie, możemy po prostu na dobrą sprawę równie dobrze przyglądać sobie zdjęcia na zegarku. Czy jest to akurat komfortowe? No w przypadku takiego małego formatu, jakim jest zegarek, no to raczej może nie. Niemniej jednak być może się komuś to i tak przyda, powiedzmy w inny sposób. Niemniej jednak naprawdę widzę tutaj potencjał właśnie pod kątem osób młodych, które chcą właściwie chociażby w taki sposób sobie, nie wiem, pomóc i tak dalej przy jakimś tam egzaminie, kartkówce, kolokwium czy na jakimś tam innym teście. No jest to świetną funkcją, tak jak mówię, no tylko i wyłącznie działa to na Samsungach, zegarkach od Samsunga, akurat w moim przypadku Galaxy Watch 5 Pro, ale to bez znaczenia, czy zwykła Galaxy Watch 5, zwykły zegarek, czy nawet Galaxy Watch 4 we wszystkich odmianach, to będzie Wam działało, wystarczy, że po prostu macie system Wear OS na zegarku od Samsunga, no i te zdjęcia możemy sobie z galerii przesyłać. Tak więc to jest naprawdę świetną sprawą i sami widzieliście to w praktyce, jak można z tego fajnie skorzystać. Tak więc tyle jeżeli chodzi o ten poradnik, naprawdę pod kolejnym kątem, wcześniej mieliśmy materiał pokazywałem Wam, jak możemy sobie spokojnie odpisywać na przykład na SMS-y z poziomu zegarka, czy wysyłać głosówki. Teraz jak możemy chociażby sobie zgrać zdjęcia na niego i chociażby sobie ściągać albo coś tam jeszcze innego robić. Tak więc super opcja, mimo wszystko jak najbardziej zegarki od Samsunga polecam, bo dzięki temu, że naprawdę system Wear OS daje nam ogrom funkcji, już nawet nie mówię o tym, że mamy tutaj sklep Google Play, możemy sobie pobrać różnego rodzaju aplikacje do treningów i tak dalej, no to mamy nawet takie proste sprawy typu jak galeria, zdjęcia, no i teraz możemy sobie przeglądać te wszystkie zdjęcia, które sobie tutaj dodaliśmy. Tak więc raz jeszcze świetna funkcja, no i bardzo oczywiście to polecam. Tak więc tyle, jeżeli chodzi o ten krótki materiał, dzięki za obejrzenie, jeśli Wam się przydał, zostawcie pod nim łapkę w górę, jeśli chcecie być na bieżąco, subskrybujcie mój kanał, ja za dzisiaj Wam bardzo dziękuję i do zobaczenia w kolejnych materiałach.